Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Unity. Chciałoby się powiedzieć Syndicate, ale jeszcze Syndicate'a sobie odpuścimy, jeszcze troszeczkę poczekamy i zakupimy go w najbliższym czasie na pewno, ale jeszcze troszkę minie. Nie zaznaczyło się. No patrz, jak mnie to czasami właśnie wnerwia, że to się nie chce zaznaczać. Nie wiedzieć czemu. Tu coś niby jest. Niby. Aha, to są jakieś punkty tylko po prostu. Co to jest? Kokarda. Dobra, pójdziemy po kokardę. <clears throat> Troszeczkę sobie poeksplorujemy ten teren, czemu by nie? Czemu by kuźwa nie? Gdzie ta kokarda? Boże święty, w środku, a ja już myślałem, że gdzieś na górze. Dobra. Mamy już coś odblokowane mniej więcej. Teraz tak, co to jest to? Zobacz, wpis w bazie danych. Aha, to są te koordynackie coś tam, coś tam, coś tam. Wiecie, o co chodzi, bo ja nie. Ja w sumie nie muszę wiedzieć, nie? Ważne, żebym pamiętał, że się nagrywa dla was i tyle. W górę, w górę, w górę, jak najbardziej w górę, bo tam się pokazuje znacznik. Jest, dobra. Interakcja. Kasa. Many, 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 dobra, mamy 6 koła znowuż. Many, many, co to jest to? Plac. De Fouineux. Dobra, mamy plac de Fouineux. Co to jest to? Aha, nic to nie jest to. To sklep. Przejdziemy się do sklepu? No w sumie możemy. Nie jest daleko. Jak to się mówi? Excusez-moi.
Mamy całą historię, jeżeli ktoś chce, to tam sobie można poczytać. Kurwa mać. Zamknij. Dobra. Jeżeli ktoś chce, bo mi się raczej nie chce tego czytać. Poczytałbym, jakbym miał chwilę, ale to wiecie. Trzeba nagrywać, nie ma kiedy. Dobra, do góry, do góry. W dół. Jest i nasz sprzedawca, sklepikarz, or coś tam. Patrzcie, patrzcie, trujący gaz, granat, bomba, petarda, sakiewka. Przyciąga tłum i tworzy potencjalną grupę wtapiania. Amunicja, lekarstwo, wytrych. Wytrychy jak najbardziej. Kup umiejętność uczeń ślusarza. Świetnie. A, takie coś. Uczeń ślusarza, tak? Jest, uczeń ślusarza, wymaga 2 TT. O kurde. No to ja jestem mądry. No to raczej teraz tego nie odkryjemy. W ogóle ten teren jest odkryty? Odkryty, że odkryty? No odkryty. No czemu to tak dziwnie jakoś jest pokazane? To co to jest? Zobaczmy ten wpis. Aha, to jest świątynia, ta kaplica cała. Tutaj mamy dzwon. Tutaj gdzieś mamy dzwon do sabotowania. Jest i on. Dobra, szybki sabotaż. Tutaj mamy misję. Tam, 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 tam. Ale również mamy coś jeszcze. Tu jest skrzynia, którą nie wiem czemu nie zebrałem wcześniej. Nie wiem, czy jak tam wejdę tak normalnie, to czy się jakaś misja nie odpali czasami. Różnie to bywa. Czekajcie, sobie ogarnę mikrofon inaczej troszeczkę. O, teraz jest zajebiście. Troszeczkę biurko mam za długie i ten statyw na ramieniu jednak, kurczę, nie daje rady. Jest troszeczkę za krótki i nic się z tym niestety nie da, moi drodzy, zrobić. Ewentualnie spróbuję go jakoś przekręcić w któryś dzień w inną stronę i coś się pobawię z tym. <clears throat> Bo różnie bywa z gadaniem. Czasami mówię do tego mikrofonu, czasami mówię <laughs> obok mikrofonu i to tak różnie bywa, nie?
Okej, pięknie, ładnie. Tu gdzieś mi pokazuje, że coś jest. A właśnie, a te takie gazety też się pokazują? Nie. Widzicie, gazety się nie pokazują. Czyli to musimy na bieżąco. A to co to? Artefakt jakiś. Uuu. Tutaj mamy skrzynię, tylko jej nie ma. Bo ona będzie tutaj. Ha, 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 wiedziałem. Ej no, czemu teraz mi ten telefon dzwoni? Nieodebrane połączenie. Uuu, nie mogę teraz rozmawiać. Oj, jak ja nie mogę rozmawiać teraz. No właśnie. <laughs> Nie wejdzie. Dobra, wlazło. Dobra, interakcja. Co my tu mamy? Więcej kasy? Ej, w tych skrzyniach nic kompletnie nie ma oprócz hajsów. Nic. Naprawdę nic. Dobra, jeszcze zobaczmy ten artefakt i będziemy mogli się udać gdzieś tam do tej misji całej. Tu do góry, tu do góry. Tu w lewo. No, do... Nie da... Jezus, nie na dół, tylko do góry. Okej. Gdzie ten artefakt? Czy to ta miska? Nope. Zobaczmy wzrokiem. To jest to. O, widzicie. Trzy części zestawu w tej dzielnicy. Zobaczcie. Czyli mamy w danej dzielnicy 3, 4 or ileś tam pewnie tych. Nieźle. Co to jest za domek? Niewyremontowany klub towarzyski. O kurwa. To mnie zaskoczyli teraz. Kolejna kokarda. Nie wiem, jakim cudem ona się tu pojawiła. Czy jej nie widziałem? Tak, po stolikach łaś idioto. Tak, brawo. Okej, gdzie my mamy kokardę? Kokarda, kokarda. Sokoli mi pomożesz? Tam jesteś, dobra. Czyli wszystko jest w budyneczkach, widzę jak na razie, tak mniej więcej. Ty idioto.
Masakra, co ten kurde mać Arno odpierdala? Przepraszam, to już nie Arno, to asasyn. Tak, wiem, że został odblokowany. I nic z tym fantem już więcej nie zrobię. No mówię, no masakra, co tutaj się czasami dzieje. Dobra. My jesteśmy tutaj. Co to jest to? Pont, coś tam, coś tam. <clears throat> A to są misje asasynów, nie? Te. Zadania asasyńskie, ale tego kurwa jest. Masakra. W każdej dzielnicy, jakbyśmy chcieli wszystko odkryć, to to jest wciul roboty. Bez kitu. Dobra. Idziemy do misji. Tam na górę. Tam na górę. Serio, on nie może po prostu właśnie w bok. Aha, jeżeli ja chcę w bok, to on musi w bok. O, dobra, przeskoczył jednak. Dawaj do góry. W lewo. W lewo i w dół. <laughs> Nie, nie do góry. Dobra. Jest i nasz asasyn. Nagroda 2. O, to akurat będziemy mogli zrobić ten. Naukę tego ślusarstwa, kradziejstwa, złodziejstwa. Wiecie, o co chodzi. Wytrychy i te sprawy.
Mission. Let's get your arse in position. Don't ask questions, piss pot.
I live to serve.
Poziom trudności misji. Im jest ich więcej, tym trudniejsze zadanie i silniejsi przeciwnicy. No to już się przekonaliśmy. Twój poziom gracza również jest im więcej, tym jest on wyższy. Poziom gracza odnosisz, kupując nowe umiejętności oraz lepsze wyposażenie. Okej. Czyli mam na razie jedną, czyli mam chujowe wyposażenie i zero czegokolwiek. Co mamy zrobić? Zabij strażników i uszkodź dzwon. Wyeliminowane cele. Mhm. Ciekawe, czy mamy coś takiego jak śmierć na przykład z tego. Z powietrza to się chyba kiedyś nazywało. Nie przeskoczy tam, idiota.
Podkradniemy się. O, o. O, o! Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie. Nie, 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 nie. Cicho, sza. Nikt nic nie widział. Nikt nic nie wie. Dobra, ukryjmy się. Tamten koleś idzie tutaj. Jest ich dwóch, będzie ciężko to zrobić. Jeszcze się koleś patrzy. Okej. Fuck, zauważył. Niedobrze, niedobrze. Ale nie podejdzie, idiota. Dobra, tu, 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 tu. No i nam jeden został tylko. Boże, co oni odjebali? Dobra, przeszukajmy jeszcze dziadów. 4F, ale dużo, ale ammo mają przynajmniej. Okej, dobra, jeszcze tam nam jeden został, lekarstwo zapełnione, zajebioza, czyli możemy się uleczyć easy. Dobra, zajebiście. Sabotujmy teraz troszkę. Cele dobra. Dzwony, dzwony! Osiągnięcie kolejne. Fajnie w ogóle, że jest coś takiego jak osiągnięcia w grach, bo naprawdę to pomaga nawet w opisywaniu wam filmów.
Generously claim to our price of 40%. An act of desperation. What about the priest?
Czasami jest tak, że człowiek nawet nie ma czasu, ani nawet no chwili po prostu, żeby pomyśleć, jak wam napisać tam pod filmem, znaczy obok filmu, nie?
He'll come round. Your confidence is infectious, Sivert. My boys will have everything ready. Here are the details. Make sure it goes smoothly. Of course.
Podpisać go. No nie da się czasami.
Sure that it goes smoothly.
I właśnie te osiągnięcia bardzo pomagają.
These bastards always have bodyguards. Well, next time do that before you start screaming.
Do widzenia. Szybkie to było.
Why were we brought out here when Sivert still lives? He killed Monsieur de la Serre.
Patience. Sever's not the target. Not today. Come on. Council's waiting for our...
Okej, coś mamy podpieprzyć. Jak to na asasyna przystało. Musisz uciec z tej okolicy. Bomba dymna. Naciśnij 4, aby wybrać bombę dymną. Po wyposażeniu się w nią naciśnij F, aby rzucić. No nie mogę po prostu pozabijać, przecież w bombie to jest mega proste. Zobaczcie.
Proszę bardzo. Easy peasy. Mówię, kurde, człowiek ma bomby dymne, to można wszystko tutaj zrobić w tym asasynie, nawet nie tracąc hapsów prawie, że... Co oni mnie tam odepchnęli tylko? Zabójstwo za osłonę, no tego nie zrobiłem, no bo nie dałem rady, tak? 180 metrów, dobra. Gdzieś mamy pobiegnąć tam, okej. Nie wiem, tędy tego możemy? Chyba ta. Nikt się na nas nie czepia. Święty spokój. Kurde, jakbym wiedział wcześniej, to bym już dawno temu ulepszył sobie te wytrychy i mógłbym hakować te skrzynie, że tak to ujmę. Hakowanie skrzyń zawsze spoko. O, tam coś jest czerwone, zobaczcie, co to? Co to, co to? Zabij posłańca, nie dając się wykryć. No co tu chodzi? Czy mogę go zabić?
Je n'ai rien fait, je le jure. Perdez votre temps avec moi. Laissez-moi.
Bardzo możliwe, że mi się to udało. Albo po prostu mnie wykrył i dupa blada. Hej, kim ty jesteś tam? Kto to? Zobaczcie, kto to? Powal złodzieja. Ty złodzieju! O kurde mać, oni są mocni, że tak powiem. Fuck, strzelają do mnie! Dawaj do góry. Okej. Teraz to już mi raczej nic nie zrobią. Nie mają jak.
Dobra, my mamy gdzieś tutaj iść, czekajcie. Tu, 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 zielone, zielone jest. Od razu będziemy mieli później misję asasyńską. Bardzo dobrze, bardzo się z tego powodu cieszę. Tu mamy gazetki jakieś. Nie wiem, czy one coś nam dają. Nie mam pojęcia w sumie. No niby one znikają, czyli wpis w bazie danych, czyli jakieś tam do bazy danych rzeczy dodają. Spoko, dobra. Jesteś i ty?
Merde.
Mój mentorze.
These imbeciles will pick a fight with anyone. Try not to draw their attention.
Shouldn't we stop them?
Stop them. Avoid them. Doesn't matter. There's always more fanatics. Can't save everyone, Pispa.
Well, there's a cheery thought.
Mhm. Dobra, ekstremiści. Znaczeni na czerwono. Nękają ludność. Są oni <clears throat> opłaceni przez templariuszy. Potrafią cię rozpoznać i zaatakować w dowolnym punkcie miasta. Okej. Co oni się go tak kurwa boją, wystrachali się go? Asasynów się boicie? Co wy kurwa, głupi jesteście? Wy się kurwa templariuszy bójcie do chuja. Inkwizycja chuje, inkwizycja.
You call that a run?
Dawaj, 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 dawaj.
Just trying not to strain your heart.
Dalej tego zabójstwa za osłony żeśmy nie zrobili. No trudno, już tego pewnie nie zrobimy. Mam nadzieję, że dwa i tak dostaniemy.
Need a break?
Gdzie on biegnie? Boże, ja nie umiem wchodzić przez okna, nie? Bez kitu, kurwa! No nie, no on jest zjebany. No patrzcie. Ja mu daję, klikam, żeby on wszedł przez okno, a ten kurwa... Nie. Nie, no co wy. Gdzie on przez okno? Nie, no nigdy w życiu. No debil teraz mi wychodzi, <laughs> tak kurwa, wychodź do góry, ty zjebie, kurwa.
No, no. Ja nie mam pytań, on się po prostu blokuje, on się blokuje, ta postać się blokuje, kurwa, wszędzie. Żebym nie wiem co robił, to no nic nie zrobię w sumie, no nic. W ogóle spróbuję jeszcze w tym miesiącu ogarnąć sobie nową klawiaturę, wiecie? Bo ta strasznie skrzeczy, jeżeli chodzi o te takie długie przyciski, czyli jeden w sumie, spacja. Spację używam bardzo często, jak widać, w każdej grze w sumie. Więc tak, spacja by się przydała ewidentnie. Taka cicha, fajna. O, co to jest te trzy gwiazdki?
I can't believe this. We've not seen Sivert for a year, and you're letting him walk. All because his name wasn't on a bloody piece of paper.
Co to te gwiazdki? Nie wiem, czy w ogóle musiałem to zrobić, no ale dobra. Chyba tak. Siedziba asasynów. Sklepy. W sklepach możesz uzupełniać zapasy, narzędzia, amunicję oraz lekarstw. Często można się na nie natknąć nieopodal punktu szybkiej podróży i klubów towarzyskich. Więcej sklepów znajdziesz synchronizując punkty widokowe i oceniając kolejne fragmenty mapy.
So what happens next?
Dobra, to już wiemy.
We take this ledger full of Templar records to Mirabeau.
Three more Templars killed last night. Wasn't us.
Proceeds to do nothing with it.
Templars have been killing each other like it was going out of fashion since 89.
You don't seem terribly fond of him.
A Templar civil war.
He's a politician. Sees himself as a great peacemaker.
Czyli te znak asasyński, te trzy gwiazdeczki pod nim, to jest siedziba główna asasynów, spoko.
Thinks he can end the war between assassins and Templars. Bring the revolution to a happy conclusion.
O to co?
Convince dogs and cats to live together in peace.
And that's...
Ranga asasyna, aktualna ranga.
It's a self-aggrandizing
Aha. Dobra, spoko, mamy poziomy, że tak powiem. Patrzcie, 31 to jest legenda.
Templars are their weakest since Jacques Burn.
Na bank mi się uda to zrobić.
Around after second-rate soldiers.
Na bank.
All because Mirabeau wants to secure his legacy. Well, the customs agents of France
Czarny asasyn, no nie wierzę.
are
Jeszcze on żyje? Nie, że miał coś do czarnych.
What are the Templars up to?
If we hadn't spent the last year hobbled by your damned truce, we might know that.
Jedyny w sumie polski czarny murzyn, którego uznaję za słusznego, to jest Natural.
There's a point, Honoré. The truce was with Grand Master de la Serre.
The man's been dead for 2 years.
Bez kitu. Koleś jest po prostu tak śmieszny z ryja, że nie mogę.
Whoever's in charge now, you
No on jest zajebisty i ten głos jego, kurwa.
You might have learned more had you not allowed Sivert to...
Masakra, jest co oni mu odpierdalają
There?
I know your heart is set on keeping the peace, but bringing Monsieur de la Serre's killer to justice would count for something, wouldn't it?
czasami, to jest szok.
Yes, it would. But do not confuse your personal vendetta with a sound strategy.
If he wants to kill Templars, let him kill Templars. I've taught him all I can. Boy's ready.
Very well. Assassin, I charge you to go to Notre-Dame de Paris and to find there the Templar agent, Charles Gabriel Sivert.
I go pewnie zabić, no bo co innego.
His secrets, and when you have done so, you will bring him peace in accordance with our tenets.
Jest master. Dobra. Nagrody oczywiście są. <clears throat> Co mi się bardzo podoba. Dobra. Tu gdzieś w ogóle mam jakiś punkt widokowy i coś tam do ogarnięcia, zobaczcie. To nie jest jeszcze wszystko. Albo wszystko. Co to? Nic. Myślałem, że to się podświetla, ale jednak nie. To jest jakiś ziomeczek dziwny. Kilka nawet ziomeczków. Ale mapo, ja pierdzielę. Dobra, sobie pójdziemy tutaj. Nie możemy tutaj skakać, no świetnie. Ech, dobra, sobie spacji nie poużywam. Tutaj chyba nie wejdziemy. No nie. Pewnie musimy mieć jakąś zajebistą rangę or coś tam.
Hello, my friend.
Hello, my friend! Dobra, my friend. Doładowanie. Zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. I otwieranie na poziomie pierwszym sobie kupimy. Później mamy poziom drugi i trzeci jeszcze. 6 i 9, spoko. Kupmy sobie to, kupmy sobie tak. Enter, enter! Git. Teraz możemy wejść do sklepu. W ogóle tam było, widzieliście? Ten. Śmierć z tego. Z powietrza jednak. Przedmioty użytkowe.
Wytrych. Kup. Czemu mi znowu telefon bzyka? Nie mogę teraz rozmawiać. Wybacz, nie mogę, kochanie, teraz rozmawiać. Nie no, mogę, bo w sumie już, kochani, będziemy kończyć. Ja sobie jeszcze stąd wylezę. Chyba wylezę, czekajcie, interakcję. Zobaczmy, czy tędy się wyjdzie. <clears throat> Mam nadzieję, że tak. Nie chcę się gdzieś błądzić jeszcze. No, jak zwykle długie wczytywanie. Masakra, jak to się wczytuje długo po tych sekwencjach. Ja pierdzielę. Kim ty kurwa jesteś, ty? To jest ten, czterech, aha. Dobra. Misja w trybie współpracy nieukończona. Okej. To jakieś FV, co to jest? Sprawdźmy to. Co to jest? Podróż do Wersalu. O luju, ja się mogę szybko transportnąć gdzieś, gdzie chcę. O luju. Assassin's Creed Unity The Kings. Zamknij. Aha, czekajcie, czekajcie. Musisz ukończyć w ramach podstawowej wersji gry. Aha, dobra. Dobra, spoko, wszystko wiem, ale nie mam Dead Kings chyba. A nie, mam! Mam, bo przecież kurde mać było tutaj w tym zestawie tego. Strój asasynów, Edward. O, Edwarda znamy. Znamy Edwarda, nie? Pewnie, że znamy. Tu coś jeszcze jest. Chyba na dachu. Chyba. Nie oznacza, że na pewno. Bo gdzieś w tym miejscu to jest, a tu nic nie widzę. Jak na razie, czekajcie. V. Gdzieś musi być wejście. Or not. A nie, czekajcie, to jest gdzieś tam. Pod ziemią. O luju. To ja nie wiem, jak tam wejść. Dobra, kochani, słuchajcie, tak jak mówiłem, to było na tyle. Jeżeli wam się, kochani, odcinek spodobał, łapka w górę, pamiętajcie o tym, to naprawdę zajebiście motywuje do kręcenia. No i oczywiście do zobaczyska w kolejnym odcinku z Asasyna. Trzymajcie się, hej!